Witam Was w kolejnym odcinku z Thunder Island. Dzisiaj, e, jak zaraz możecie zobaczyć, już zapraszam, e, zmieńcie. O, zabijam dwieście pięćdziesiąt toksycznych pająków i możemy iść do Gild Majstra, żeby oddać mu zadanko. Więc dzisiaj y, w tym odcinku nie będzie tego pana tam, nie, ja go nie, dzisiaj nie robię. Y, dzisiaj będę robić tylko i wyłącznie gildię. Przynajmniej tak chcę, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. pięć tysięcy pięćset expa, spoko. Nie straszne ci nawet to, spokojnie, poprzeczka idzie coraz wyżej. Pójdziemy o krok dalej. Niedawno otworzyło się przed nami nowe ekspowisko. Burmistrz mówił, że to świetny tor przeszkód dla takich podróżników z charakterem jak ty. Zacznijmy od mutantów. Te cholerstwa... Aha. Czy ile mam ich zabić? trzysta mutantów. Spoko. Moja głowa, żeby to dać radę. Hmm. Na mutanty muszę wziąć... Yy, czy ja mam w ogóle? Na ognioodporność? Kilka mam, ale to nie starczy raczej. Kilka sił też wezmę. I idźmy na ekspowisko. Yy, spot pierwszy. A, ktoś tu już jest. No to nieźle. Czy tu jest jakiś spot? Jest. Dobra. W takim razie y, ja tu sobie je pobiję i z wami się widzę za jakąś chwilkę.
Dobrze, kochani. Ja do was wracam. E, zabiłam. Skończyłam misję. Oczywiście nie obyło się, że musiałam wrócić, ponieważ już miałam... O. Michał. E, Michał jest pewnie nieobecny, bo pewnie szuka główki Steve'a diamentowej. Ja nie wiem, gdzie ona jest. Wiem jedynie, że nie ma jej w wulkanie. siedem i pół tysiąca expa. No i level. Dobrze, ale to początek drugiego etapu walki. Czeka cię teraz skakanie na duże odległości. Lepiej przyszykuj się do tego zadania i urządź małe polowanie na robaki z piekła rodem. Lintony! Na lintony jedynie muszę mieć to, więc spoko. I muszę mieć dużo żarełka. Ile mam kasy? dwanaście tysięcy. Myślałam, że mam mniej. To idę sobie um, żarełko kupić. I będę musiała napisać y, Michałowi, że idę na endermity, że w razie czego nie będę mu odpisywać. Boże, myślałam, że wyrzuciłam mój kilof. Um, jakby co? Idę na endermity, bo dwieście pięćdziesiąt przede mną. Dobra, idziemy. A, miałam sobie jeszcze dodać regenerację. Jeszcze jeden mi w regenerację brakuje. I wtedy jedziemy w szczęście. Yy, Endermity na tu mogę iść. Tylko mam nadzieję, że nie będzie ludków tam. A jak będą, to tu zrobimy cięcie. A, ym, a nagram po prostu pośrednika. Ale mnie oko boli, bo roztarłam je. Mądra ja.
O, akurat nikogo nie ma. To oni wysoko mają te, te bloki yy, postawione na tych, yy, no tu, na tych pochodniach. Bo aż się ja zahaczyłam o nie. Także ja sobie lintony pozabijam, a z wami się widzę po jakiejś chwili. Dobrze, moi drodzy, ostatni linton. No, trochę więcej niż sobie zabiję. Dobra. Wracajmy do na spawn. Szczerze, nie wiem, ile będzie trwał odcinek, bo nie wiem, ile mam odcinka już w tej chwili, więc yy, trochę się już zagubiłam. Wydaje mi się, że jest więcej niż dziesięć minut na razie nie mamy, ale nie wiem. Wiecie, jak to jest. Ja nie, nie stopuję nagrania, tylko po prostu ono leci, a ja potem sobie to wycinam, więc no. Dobra. siedem tysięcy expa. Jesteś bardzo skoczny. Przed tobą przedostatnia walka, a twoim przy-, twoimi przeciwnikami będą cyklopy. Ciężko im trafić między oczy, więc lepiej pomyśl nad lepszą techniką. Jak tam twoi sojusznicy? Oby byli równie zaangażowani, bo to dopiero połowa drogi ku niesamowitej wspólnej przygodzie. dwieście cyklopów, no nieźle. O, a pamiętam, jak tam przechodziłam do tych, to pamiętam, było dużo ludzi tam. Przydałoby się trochę naprawić zbrojki. Jestem ciekawa, ile ja mam? pięćdziesiąt procent? No, pięćdziesiąt procent równe. Ym... O. No. W połowie jesteśmy równo. To ciekawe, co będzie dalej, że tak on mówi. Dobra, z tego nie będzie. Aż no ja dużo nie potrzebuję. Szczerze. Więc ja sobie chyba po prostu pójdę z warzywkami. Aha. No i mi tego trochę. Tak skromnie.
Dobra, chyba to starczy. A już mi ręka zaczyna boleć, już ostatnio dość, dosyć ciężko, ciężko, często siedzi, siedzę przy komputerze i mnie już ręka zaczyna boleć, muszę chyba zrobić sobie przerwę od kompa. Może w weekend sobie po prostu posiedzę, bo już tak naprawdę jest piątek, gdy ja to nagrywam, więc możecie zobaczyć, kiedy ja to już, jak wcześniej mam to nagrane. A i chciałam wam powiedzieć, że na Discordzie Thunder Island macie w ogłoszeniach, co będzie kolejne. I jest powiedziane, że do głównej fabuły dojdą kolejne yy, misje. Czyli tak naprawdę yy, nic tutaj nie, nie upada, tylko się rozwija. Chyba że yy, nie chodzi im o główną yy, fabułę, taką, tą co robiliśmy na początku, tylko coś innego im chodzi. Ale to zobaczymy za tydzień. Znaczy nie, ja zobaczę za tydzień, a wy zobaczycie, no jutro będzie wtedy ten update, tak? Dobra. Ekspowisko drugie. Mm-hmm. Spod drugi. A, już tu widzę dużo ludków. Dobra, ja tu nie będę ci stać. Tu też temu nie będę stać. Ale tu se postoję, jeżeli tu nikogo nie ma. No. Także ja sobie tu będę powoli expić. A z wami się widzę za chwilkę. No. Dobrze, kochani, właśnie zabiłam ostatniego cyklopa.
Ale ja wiem, co będzie pewnie następne. Następne będą ogniki. Wróćmy do miasta. Tak. W międzyczasie, jak, jak biłam nasze cudowne cyklopy, musiałam pójść i zrobić potki, bo stwierdziłam, że ja do śmierci będę tam biła je, bo tak wolno szło. Więc zrobiłam sobie potki. sześć i pół tysiąca expa. Jeszcze nie jesteś znudzony? Ostateczna próba odwagi. A przynajmniej tak nazywam, z, nazywam zadania, które ci każę wykonywać. Znaczy, które robisz dla miasta oczywiście. Przed tobą najciekawsze istoty, jakie widziała ta wyspa. Złote maszyny, czyli ogniki, dokładnie. Wróćmy do domu. Po pierwsze muszę naprawić sobie set. Bo tu prawie już z... <laughs> w ostatniej chwili go zdjęłam. Tak naprawdę. Więc yy, brawo ja, że miałam wyczucie czasu i akurat spojrzałam do ekwipunku. Bo tak to bym go y, straciła. Chociaż y, to aż tak by nie bolało jak y, kilof krasnoludzki, który straciłam. No ale tak czy siak i tak bolało. Tak się zastanawiam, czy nie iść, yy, odłożyć to. Tak będę musiała yy, zrobić potki, bo jak widać mam pustki w magazynie. A swędzi mnie. Dobra. Już mnie nie swędzi. Yy, tak. Weźmy to sobie załóżmy. Yy, chyba pójdziemy do łowcy. Dobra, zostawmy jedno. To możemy wziąć. Coś jeszcze? Nie, to muszę do tego wziąć. No dobra. Pójdźmy na wyspę. Tak, ja już mam półtora, półtora godziny nagrania. I no. Nie wiem, ile z tego jest odcinka. Naprawdę. Ale mi się wydaje, że zrobimy ogniki, znaczy ja zrobię ogniki i... I po prostu będzie stop nagrania. Ja sobie wtedy... Yy... Znaczy koniec tego odcinka będzie, a ja sobie wtedy zaraz nagram pośrednika z dzisiejszego dnia.
Na jutrzejszy dzień i tak, jutrzejszy dzień będzie cały w pośredniku. Więc no, znowu nuda pewnie dla was. A, ty nie masz fermentowanych. Myślałam, że ty masz fermentowane. No dobra. A ktoś inny chyba miał. Mm. Dobra, idźmy do miasta. Zobaczymy, ile nam się uda naprawić tego. Za szesnaście tysięcy pewnie niewiele. Hełm pewnie będzie cztery tysiące kosztował. Oj, a jednak. A czy uda mi się miecz jeszcze naprawić? Udało. Wow. Calculated. A i na ognikach wbijemy level, jak już możecie zauważyć. Bo mam dziewięćdziesiąt siedem procent przecinek siedem. Znaczy dziewięćdziesiąt siedem przecinek siedem dziesiątych. Dobra, wszyscy wiemy, o co chodzi, tak? dziewięćdziesiąt siedem i siedem dziesiątych procent. Tak powinno to brzmieć. Dokładnie. Um, odporność na ogień. Nie mam odporności na ogień. Może mam tu regenerację, siłę, leczenie. Oczywiście, że mam tu. Regenerację też mam tu. Weźmiemy sobie jeszcze regenerację. Dobra. Idziemy na ogniki. Znaczy ja idę na ogniki, a wy pewnie chwilę tylko zobaczycie. Nie wiem, ja lubię ogniki z jednej strony, a z drugiej ich nie lubię, ale... Ale to może jest dlatego, że są ogniste mocno. E, set mam, mam. Dobra. Oj, nawet nic nie zauważyłam. Tak mnie oślepiłeś.
Dobra. Yy, ja yy, tu będę je bić. Zostało mi jeszcze sto trzydzieści dziewięć. A z wami się widzę za sekundę. Dobrze, kochani, ja do was wracam. Tak, yy, skończyłam właśnie. I yy, znowu się stało to, co się stało wcześniej. Czyli w ostatniej chwili <laughs> znowu zabrałam hełm. No, nie było to moim jakimś rzeczą, którą przemyślałam, że muszę to zrobić. Tylko, no, jakoś tak wyszło. Dobra. Idziemy do Gildii, Guildmastera. Czek on tam ma? sześć tysięcy expa. Dobra, dość tego zabijania. Myślę, że wywalczyłeś już swoje. Wróćmy do spełnienia gildijnych wymogów. Pewnie planujesz zbudować własny zamek wraz ze znajomymi. Dobrym pomysłem na obronę jest zbudowanie muru z obsydianu. Dlatego też powinieneś zebra- zbierać go jak najwięcej. Przy okazji jako podatek mógłbyś oddać coś miastu. Obrona. dwieście pięćdziesiąt sześć obsydianu. Dobra. Moi drodzy, idziemy na naszą działkę. Ja się rozpłaszczę, pozwólcie. Regeneracja. A to była odporność, nie. Także um, ja ten obsydian sobie pozbieram po odcinku. Tak, zdejmę też y, swoją zbroję, bo trzeba ją naprawić, żeby w niej nie chodzić. E, no dobra. Ja wam dziękuję za ten odcinek. Zapraszam was jutro na kolejny odcinek, bo jutro jest piątek. E, tak już ogarnęłam, który to jest dzień. <laughs> E, więc spokojnie. Mm.
Zapraszam Was na poprzedni, nie ten co będzie teraz poniedziałek, tylko poprzedni poniedziałek, czyli trzy dni temu, pod odcineczek do komentarzy, żeby wpisać beacon małymi literami, żeby, żeby brać udział w konkursie na beacon. Czekajcie, nie tu. O, o ten, o ten beacon walczycie. O to dokładnie walczycie w konkursie, więc yy, zapraszam Was pod poniedziałkowy film. Będzie też oznaczony jako konkurs w tytule, więc łatwo będzie go znaleźć. Znaczy, łatwo jest go znaleźć, bo znaczy dla Was jest, a dla mnie będzie, więc yy, tak, masło maślane. Mm, więc tak, zapraszam Was do subskrypcji, do dzwoneczka, żeby dostać powiadomienia, do łapeczki w górę, do komentarza yy, pod tym odcinkiem i pod poniedziałkowym odcinkiem z hasłem Beacon. Yy, yy, wszystko, co ma być, yy, żebyście brali udział w konkursie, jest wytłumaczone w, yy, w poniedziałkowym filmie. Więc ja teraz tylko przypominam o komentarzu, a wy musicie wejść w tamten odcinek, żeby, żeby wiedzieć dokładnie, co musicie spełniać, żeby dostać się do konkursu. Więc, bo macie jeszcze cztery dni łącznie z dzisiejszym. No i zależnie którego dnia ja będę sprawdzać wyniki konkursu, to będzie od poniedziałku przez cztery dni chyba jakoś tak. Taki zakres czasu dałam sobie na, na danie wyników wam konkursu. Dobra. Mm. Więc dziękuję za dzisiaj. Zapraszam was jutro. Pa, pa!